Dzień dobry. Dzisiaj realizuję szkolenie w moim studio. I właśnie zrobiłem sobie przerwę. Wcinam sałatkę, a tu nagle dzwonek do drzwi. I sobie myślę, kurczę, kto to idzie o tej godzinie? I dobrze, że nie w trakcie szkolenia, żeby ten dźwięk dzwonka się tam nie roznosił. A to listonosz. Przyniósł paczkę. Chcecie zobaczyć, co jest w środku? Tą ręką uda wypakować. Juhu! O, bardzo się cieszę. Tych elementów mi brakowało do pracy z grupami, zwłaszcza przy budowaniu jakichś modeli bardziej rozbudowanych, na przykład wież, to są bardzo fajne przedłużacze. No i też trochę drzewek. Że to będzie jeszcze lepszy zestaw do pracy z Lego Serious Play. Zobaczcie tego lewa.